Howdy, z tej strony PanGospodarz, jestem świeżo po streamie deweloperów, który odbił się wieczorem 16 czerwca. Twórcy przedstawili w nim najważniejsze informacje na temat nadchodzącego eventu Judgement of the Fool, patcha 2.4 oraz powracającej mapy DeSalle, która dostała nareszcie swoją aktualizację do nowego silnika CryEngine. W tym filmie postaram się streścić w pigułce najważniejsze informacje. Pamiętajcie, że jak zawsze w opisie znajdziecie spis treści oraz wszystkie potrzebne linki. Nie przedłużając, zaczynamy. Nadchodzący event będzie trwał praktycznie do końca tego lata. Dostaniemy aż 13 tygodni, od 18 czerwca do 17 września 2025 roku. Wraz z wydarzeniem wystartują także Twitch dropy, które potrwają do 9 lipca. Dropy pominę w tej pigułce, możecie sprawdzić to sobie sami lub poczekać na kolejny film. Mechanika eventu została przeniesiona z poprzednich wydarzeń. Dostaniemy jak zawsze Battle Pass, w którym będziemy mogli odblokować nagrody poprzez zdobywanie punktów wydarzenia. Podczas rozgrywki będziemy musieli wykonać różne czynności, za które dostaniemy owe punkty, a za zebranie 25 nasz łowca otrzyma jeden symbol przysięgi. Symbole przysięgi jak poprzednio będzie można także ukraść zastrzelonym łowcom poprzez złupienie ich zwłok. Nowością w porównaniu do poprzednich wydarzeń jest kryjówka głupca. Jest to nowa 17. lokacja, która pojawi się losowo w jednym z trzech miejsc w każdej mapie. Znajdziemy w niej ekskluzywne nagrody jak apteczka przywracająca paski zdrowia, główna wskazówka, zapieczętowany żeton nagrody, punkty doświadczenia, specjalne umiejętności łowcy oraz koperty i kasę. Większość znamy z poprzednich imprez. Specjalne zdolności to Gunrunner pozwalający na używanie dwóch dużych broni jednocześnie oraz Corpse Seer, dzięki któremu po zlutowaniu zwłok otrzymamy sekundę widzenia. Jednak twórcy wyróżnili dwie nowe nagrody. Pierwszą będzie Wager's Purse, czyli tak naprawdę loteria, na której za jeden symbol przysięgi wylosujemy umiejętność dla łowcy. Coś na wzór maszyny przepowiadającej przyszłość z Post Malone Murder Circus. Jednak tutaj skupiono się jedynie na umkach. Drugą nowością jest umiejętność Catalyst, która sama w sobie nic nie daje, jednak w połączeniu z sześcioma znanymi nam już traitami odblokuje specjalne działanie warunkowe poszerzające ich akcje.
Umiejętności z działaniem warunkowym to kocia zwinność, zwierzęcy urok, zmysł bólu, detektor, osadnik oraz fanning. Działaniem warunkowym fanningu będzie możliwość użycia go na rewolwerach single action zajmujących średni slot. Prędkość strzelania będzie zmniejszona, jednak dzięki stabilizacji kolby rozrzut ma być mniejszy. Zmiany w gameplay. Brute. Po ustąpieniu Ursy Mortis zmutowany niedźwiedź pojawi się w naszych lasach. Jest agresywny, szybki i brutalny w swoim zepsuciu. Będzie pojawiać się z dala od zabudowań, a jego zestaw ruchów najprawdopodobniej będzie bliski umiejętnościom Ursy. Pułapki. Po rozłożeniu będzie można podnieść i schować z powrotem do ekwipunku. Ciekawostką jest to, że jeśli rozbroimy wrogą pułapkę, a mieliśmy taką w wyposażeniu, będziemy mogli ją sobie ukraść. Wiązka mrocznego dynamitu zostanie lekko ściszona, więc nie będzie jej aż tak słychać z daleka. Oczywiście, jak to teraz z pułapkami, po rozbrojeniu będziemy mogli ją sobie zabrać do ekwipunku. Obrażenia od broni z tłumikiem na średnim i compact ammo dostaną delikatnego buffa. Wytłumione long ammo dalej będzie zadawać 10% mniej obrażeń, jednak pozostałe będą zadawać jedynie 5% mniej obrażeń w stosunku do oryginału. Umiejętność Szybkie Palce potanieje o 2 punkty rozwoju z 6 do 4. Po udanej ewakuacji z żetonem nagrody szczęśliwa drużyna odzyska wszystkie utracone części zdrowia. Czeka nas nowy balans obrażeń broni. Twórcy przebudowują obrażenia pocisków z rosnącym dystansem. Dokładniej zdecydowano się na mniejszy spadek obrażeń wraz z odległością. Jak wiecie, każda broń i rodzaj amunicji zadają inne obrażenia wraz z odległością, z której strzelamy. Zachowano standardową granicę, po której obrażenia pocisku maleją w porównaniu do bazowych obrażeń. Dla waszej informacji te granice to Compact Ammo 20 metrów, Medium Ammo 30 metrów, Long Ammo 40 metrów. Po granicznej odległości obrażenia bazowe spada i zależy od typu broni, z której strzelamy. Twórcy zauważyli, że wraz z odległością strzały oddane z niektórych broni przestają mieć po prostu znaczenie, więc zdecydowano się odrobinę podkręcić te obrażenia. W zależności od miejsca, w które trafimy wroga, po przeliczeniu dodatkowo spadku obrażeń z odległością, w zależności od części ciała, w którą trafimy, stosuje się dodatkowo mnożnik obrażeń. Za moimi plecami możecie zobaczyć, że podkręcono odrobinę mnożniki trafienia w torso, ręce oraz nogi. Zmiana ta pozwoli nam na lepsze odczucia z walki na dłuższe dystanse, podnosząc tym samym sens strzelania się w ten sposób z amunicji średniej i kompaktowej. Podkreślono, że trafienie w górną część tułowia powinno skutkować zabraniem minimum 50 HP, a trafienie w kończyny zada co najmniej 25 obrażeń. Pamiętajcie także, że to nie reguła, bo dostępny arsenał musi mieć delikatne różnice w zależności od tego, czym gramy. Twórcy podzielili się wykresami, na które polecam spojrzeć dokładnie na naszym Discordzie Gospoda. Nowy system prędkości palenia się. Zostanie wprowadzony podział na prędkość spalania się naszych pasków zdrowia. Od teraz będziemy rozróżniać powolne oraz szybkie spalanie. Szybkie spalanie dotyczyć będzie przypadków, gdzie łowca będzie stał lub leżał w płomieniach na przykład rzuconej lampy lub butelki. Jednak jeśli zostaniemy podpaleni na przykład pistoletem sygnałowym, przez chwilę będziemy się palić szybko, jednak bez stałego źródła ognia tempo spalania się spadnie do powolnego. Od tej pory będzie miało o wiele większe znaczenie, czego użyjemy do podpalenia wroga. Wspomniany pistolet sygnałowy nadal będzie podpalać na dystans łowców, jednak nie da to takiego samego efektu, jak użycie na przykład butelki zapalającej. Dzięki temu po podpaleniu na przykład naszych zwłok na odległość, nasi kompani będą mieli nieco więcej czasu, żeby nas ugasić. Prędkość szybkiego spalania pozostaje bez zmian. Powolne spalanie będzie wolniejsze o 45%. Dołożono także możliwość powolnego zwęglania paska łowcy, który upadł w wodzie. Użycie granatu zapalającego będzie działał na zwłoki mniej więcej tak, jak kiedyś ogień podczas deszczu. Brak żywego płomienia na ciele, jednak pasek będzie się pomału zwęglał. Spalenie zwłok całkowicie zanurzonych w wodzie będzie bardzo trudne, jednak możliwe. Umiejętność regeneracja poparzeń za to nie będzie zmieniać już prędkości spalania naszych zwłok. Pomoże nam jednak szybciej się zgasić i odzyskać zwęglone części zdrowia. No i nie zapominajmy, że Saltskin chroni nas przed natychmiastowym zapłonem pierwszego pocisku w zasięgu amunicji zapalającej. Tak z ciekawości, ilu w ogóle z Was pamięta jeszcze o tym efekcie tej umki? Umiejętność Cichy Zabójca zostanie rozbudowany. Poza wyciszeniem naszego odgłosu ataku melee, dostaniemy nowy efekt, który pozwoli nam na ciche zabicie AI z dystansu. Korzystając z łuku, kuszy lub na przykład toporów do rzucania, przy umiejętnym trafieniu takiej matki roju pozwoli na wyeliminowanie jej bez odgłosu jej śmierci, który mogliby usłyszeć inni gracze w pobliżu.
Interakcje w trybie widzenia dostaną potwierdzenie odpowiednim przyciskiem czynności, którą chcemy wykonać. Pozwoli to na lepszą kontrolę np. skoku przez cienie, który zabiera odrobinę zdrowia, jeśli go używamy. Będzie to identyczne jak obecnie w przypadku używania wzmocnienia widzenia. Kochane żuczki dostaną kolejne benefity. Podczas lotu żukiem będziemy mogli używać więcej umiejętności w trybie widzenia, takich jak na przykład wąż. Nie będziemy mogli ukraść nim oczywiście żetonu nagrody, jednak bezpieczne wzięcie wskazówki żukiem lub nawet rozpoczęcie wypędzenia zabitego bossa będzie już możliwe. Użycie remedium poprzez żuka także będzie dostępne. Mała rzecz, a ucieszy. Podczas podmiany broni z truchła wrogiego łowcy dostaniemy informację, jaką tak naprawdę broń podnieśliśmy. Do tej pory dostawaliśmy informację o nazwie broni, która najczęściej jest oczywiście legendarną skórką. Od 16 czerwca nie będziemy musieli już pamiętać, co to jest krwawy księżyc. Dostaniemy w końcu informację, że podnieśliśmy Auto 5. Zostaną wprowadzone Hunter Boty, ale nie lękajcie się, to jest mała zmiana jedynie dla nowych graczy. Więc gdy zaczniecie przygodę z Huntem, do rangi 11 na mapie spotkacie jedynie automatycznych przeciwników, więc nie dość, że nie stracicie łowcy do 11 rangi, to jeszcze nie wytrą wami podłogi bardziej doświadczeni łowcy. Macie chwilę na zwiedzanie. Dodam tutaj, że w Q&A pojawiło się pytanie, czy łowcy boty będą biegać po strzelnicy. Z tym patchem nie, ale rozważą to w przyszłości. Jak już wspomniano we wcześniejszych materiałach, przebudowany zostanie system audio. Kroki łowców nad nami lub pod nami będą o wiele łatwiejsze do odróżnienia, nawet poza budynkiem. Odgłosy wystrzałów w budynku także zostały przebudowane, znikające kroki oraz moment przejścia pomiędzy różnymi powierzchniami będą działać teraz lepiej. Szczegóły zmian w Cry Spatial Audio znajdziecie w artykułach na stronach twórców, a po polsku przeczytacie je na naszym Discordzie Gospoda. Ostatnim, co omówię w tym filmie, to zmiany w UI. Twórcy przebudowują menu na bardziej przystępne i czytelne. Znikną niektóre irytujące okna dialogowe, dostaniemy szybki przycisk powrót do lobby, zmianę loadoutu łowcy przebudują na powrót pionowo. Wszystko ma być łatwiejsze, mniej irytujące i częściowo wrócą do niektórych układów menu znanych z Hunta sprzed aktualizacji 2.0. Ekran darmowych łowców także pozwoli nam na szybszy wybór. Menu pauzy podczas gry także dostanie małą improwizację. Będziemy więc mogli widzieć stan zdrowia naszych towarzyszy i zadawane obrażenia w czasie rzeczywistym, po prostu wchodząc w menu pauzy.
Do gry wróci także nareszcie lore, czyli będziemy mogli przeczytać ciekawe historie, o co tak naprawdę walczymy w świecie Hunta. DeSalle. Ten film jest już i tak wystarczająco długi. Na koniec wspomnę jedynie, że nareszcie wraca mapa DeSalle, przebudowana do nowego silnika, nowe oświetlenie, powycinane niektóre drzewa, przebudowane lokacje dające jeszcze więcej możliwości podejścia. No, ale to oglądajcie sobie, co leci w tle. Tymczasem zapraszam na moje streamy. Twitch dropy będą także na moim kanale oraz kanale Zawy. Wpadajcie na Discord po jeszcze więcej informacji, znajdziecie tam tłumaczenia oraz małe community, które także lubi Hunt Showdown i nie tylko, i chętnie z wami pograją. Bez potu. Tymczasem dziękuję. Mówił dla was PanGospodarz.